Luc wita w kolejnym filmiku z gry Yesterday. Nie wiem, czy będzie następny, nie jestem do końca zdecydowany, bo jak jestem, to się okazuje, że nie ma sensu. A nie wiem, jak ta gra się wam spodoba. Zobaczymy. No dobrze. Aha. Coś nam tu brakuje. Musimy zadzwonić. Ten automat jest niesprawny, przynajmniej na razie. Musimy zrobić knywka. Okej. A widzieliśmy, że Borys ma telefon i jedyną możliwością to jest jakoś mm, próba wykorzystania Borysa telefonu. Czy on ma właściwie samą słuchawkę, więc musielibyśmy mu dać słuchawkę jakoś. Dobrze. Spróbujemy, czy to działa.
Call for you on this phone, Boris.
Telefon do Borysa.
Hello? Where is Danny? Where? No, I don't read the papers. What happened at Cadway Station? No. It's not him. That child is not my Danny. It's not him. You understand? That is not my son. Well, keep looking and call me when you find him. Not someone else. Him!
No, Borys czeka na syna, czekał przynajmniej. Eee, a zabawki się chyba wzięły stąd, że miał syn urodziny, ale prawdopodobnie synowi coś się stało. Hmm. Mamy. To wykorzystajmy może tu, zobaczymy, co z tego przyniesie, co nam to przyniesie. Coś synowi coś się stało, ale Borys liczy na to, że go odnajdzie. A my musimy jakoś się stąd wydostać. Dostaliśmy monetę, czyli tak jakbyśmy mieli do telefonu. Hmm, nic to nie, nie robi, ale to moment, to może słuchaweczka. Tak, z taśmą. Raz, czy jak? Popsute. Tak, nie ma klawiatury. Co to nam jeszcze raz zerknijmy. Naprawić. Aha. Czyli możemy spróbować wybrać to nowo. Tu jest jakaś e, instrument muzyczny. No my byśmy go chcieli, to, to byśmy musieli rączkę nacisnąć, a nie. No dobrze. Nie mamy baterii, ale mamy latarkę. Więc może są baterie w latarce. Nie? Nie w latarce. To musimy czegoś szukać jeszcze. Jeżeli nie w latarce, to nie w latarce, ale... Dobrze, mamy my jakiegoś robocika. Jakieś urządzonko. O, mamy battery operated. Spróbujemy. Oj, nie. Dobrze. No to mamy baterię.
W takim razie baterię wrzućmy do naszego dziecinnego syntezatora. Mamy. No i teraz spróbujmy tonowo wybrać numer. Czyli co? Weźmiemy naszą, nasz instrument i klikniemy nim na telefon i zobaczymy, co to przyniesie. Nie wiem, czy obecnie można w ten sposób, jak teraz zobaczymy, wybierać numer telefonu, ale kiedyś w tamtych czasach można było wybrać numer, klikając wybrany, tak zwane widełki telefonu. No, teraz się chwilę zamknę. Skończymy za chwilę. Tu mamy Samuela, naszego przyjaciela osiłkowatego, o dość inteligentnym wyrazie twarzy,
I'm watching the van, man. It's just that...
Come, Cooper.
But didn't you want me?
They're crazy and armed, you hear me? Be careful.
Come on, Henry. No way I'm falling for that.
Your time's come, heretic.
Huh?
Prepare to die.
sprawiającego wrażenia człowieka myślącego, ale plus jeszcze to myśli o tym telefonie, więc można było klikać te widełki w odpowiednim czasie, znaczy w tempie i wtedy można było się połączyć z wybranym numerem. Mało tego, można było się, jeżeli tam ta osoba rozmawiała przez telefon, można było się wpiąć w tą rozmowę i stworzyć tak zwaną obecnie często spotykaną telekonferencję. Muszę powiedzieć, że zdarzało nam się to wykorzystywać w celach rozrywkowych. No tyle z historii telekomunikacji. A teraz widzę, że nas gra przeniosła. I teraz będziemy grać tym oto gentlemanem. Mamy za zadanie prawdopodobnie wybawić z opresji Henry'ego. Więc skończymy ten odcinek. Chciałbym wam jeszcze jedynie pokazać te dwie zakładeczki. Tutaj mamy podpowiedź, nie wiem, czy o tym mówiłem.
którą możemy... I widzimy, co możemy zrobić. Jak to wykorzystamy, to ona nam, że tak powiem, wygaśnie, nie będzie podświetlona i będziemy musieli czekać jakiś tam czas, aż ponownie zapali się cała żaróweczka i wtedy będziemy mogli skorzystać z tej podpowiedzi. No i sprawa save'ów. Save według mnie są super. Mimo że nic nie możemy sami sobie na, yy, zapisać, to zobaczcie, tu mamy zapis w tym momencie, w którym my się teraz znajdujemy, a tutaj możemy sobie powrócić do dowolnych miejsc zapisanych automatycznie przez grę. Tych miejsc jest na tyle dużo, że nie ma problemu z powrotem odpowiednie miejsce. Tyle, że musimy pamiętać, że jak tu wrócimy, no to ta, ten, ta zakładka nam się zmieni i ten save będzie już inny. No i to wszystko na temat save'ów. No i w takim razie żegnam się z wami. Na razie. Cześć.